Cześć, witam Was w kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji głośnika Bluetooth dla chyba najbardziej wymagających użytkowników. Jest to AudioMaster M R dwa. Głośnik marki TechniSat, natomiast on został stworzony przy współpracy z marką ELAC, jak widzicie, czyli najbardziej znanym producentem sprzętu audio, głośników audio w Niemczech. Jest to marka, która sprzedaje sprzęt najwyższej jakości, jeżeli chodzi o audio. No i właśnie dzięki tej współpracy udało się marce TechniSat stworzyć naprawdę świetny głośnik o bardzo dobrych parametrach technicznych, no i przede wszystkim rewelacyjnej jakości dźwięku. W dzisiejszym odcinku oczywiście opowiem Wam nieco o budowie, wykonaniu tego głośnika. Pokażę Wam obsługę tego głośnika, aplikację mobilną do zarządzania, no i oczywiście posłuchacie sobie kilku przykładowych utworów odtwarzanych za pomocą tego urządzenia. Tak więc jeżeli należycie do grupy osób, które oczekują od głośnika Bluetooth nieco więcej niż oferują standardowe głośniki, no to nie możecie przegapić dzisiejszej recenzji. Oczywiście jak zwykle zaczynamy od zapoznania się z zawartością zestawu, a w pudełku znajdziemy głośnik, instrukcję obsługi i zasilacz do tego głośnika. Zasilacz dwuczęściowy, przewód tutaj klasyczna ósemka podpinany do zasilacza, no i zasilacz okrągła końcówka bezpośrednio do głośnika. Teraz jeżeli chodzi o sam głośnik, zobaczcie, jak on został wykonany. Na froncie mamy metalową maskownicę z logo marki TechniSat, poniżej logo marki ELAC. Konstrukcja obudowa jest z tworzywa sztucznego, natomiast ta maskownica, jak widzicie, jest dookoła tego głośnika. Poniżej maskownicy mamy złącza, w jakie ten głośnik jest wyposażony i mamy, jak widzicie, wejście sieciowe LAN do podłączenia przewodu internetowego, wejście zasilania oraz wejście A U X do podłączenia urządzeń zewnętrznych za pomocą przewodu audio. To są wszystkie złącza, w jakie ten głośnik został wyposażony. Od spodu podgumowane miękkie nóżki, które nie rysują powierzchni. I teraz górny panel tego głośnika. Tutaj mamy jedynie dwa przyciski mechaniczne. Przycisk Mode do zmiany trybów pracy głośnika oraz przycisk Power w tej pokrętle do regulacji siły dźwięku. No i są ikony od funkcji, jakie ten głośnik obsługuje. I jak widzicie, mamy obsługę radia internetowego, obsługę aplikacji Spotify, oczywiście możliwość odtwarzania muzyki po sieci dzięki tej łączności D L N A, No i oczywiście możemy podłączyć sobie klasycznie, jak już widzieliście, urządzenie zewnętrzne przewodem audio i możemy się połączyć też poprzez Bluetooth, tak jak w klasycznym głośniku. Dioda od zasilania z tej strony. Konstrukcyjnie to by było tyle. Może jeszcze wymiary tego głośnika: dwadzieścia dziewięć centymetrów, wysokość dziewiętnaście centymetrów i szerokość dwanaście przecinek siedem centymetra. Głośnik waży prawie trzy kilogramy, bo dwa przecinek dziewięć kilograma, czyli dość ciężka konstrukcja. Tym bardziej, że jest to, jak pamiętacie, głośnik zasilany z sieci za pomocą zasilacza, nie ma wbudowanej baterii, czyli cała waga tego głośnika to, to tak naprawdę przetworniki. Dwa przetworniki stereo o mocy dwa razy trzydzieści watów, czyli ten głośnik Bluetooth oferuje nam łączną moc sześćdziesiąt watów mocy muzycznej. Bardzo mocny, bardzo potężny głośnik i za chwilę posłuchacie sobie, jak ten głośnik gra. Zanim do tego przejdziemy, to jeszcze Wam pokażę obsługę i funkcję tego głośnika. Jeżeli chcecie korzystać z tego głośnika jak z typowego głośnika Bluetooth, no to oczywiście przechodzimy tylko w łączność Bluetooth i w naszym telefonie wyszukujemy sobie głośnik AudioMaster M R dwa, łączymy się z tym głośnikiem i tak naprawdę możemy sobie już po sparowaniu przesyłać muzykę z naszego telefonu na ten głośnik. Natomiast oczywiście to jest tylko jedna z możliwości korzystania z tego głośnika. Żeby w pełni wykorzystać jego możliwości, oczywiście musimy go podłączyć do internetu i skonfigurować za pomocą aplikacji mobilnej. Podłączenie do internetu może być na dwa sposoby. Tak jak Wam pokazywałem, mamy tutaj oczywiście wejście sieciowe, czyli możemy podłączyć przewód internetowy. Natomiast głośnik ma też wbudowane Wi-Fi pracujące w dwóch pasmach, zarówno dwa przecinek cztery, jak i pięć gigaherca i właśnie z tego połączenia będziemy dzisiaj korzystali. Druga rzecz. W instrukcji obsługi mamy informację, że głośnik jest zarządzany aplikacją MyDigitRadio Pro. Natomiast ta aplikacja została obecnie zastąpiona inną aplikacją, a mianowicie aplikacją TechniSat Connect, którą musicie sobie pobrać na swój telefon. I to właśnie dzięki tej aplikacji będziecie mogli połączyć ten głośnik siecią Wi-Fi, będziecie mogli go też skonfigurować i oczywiście dzięki tej aplikacji będziecie mogli zarządzać zarówno właśnie radiem internetowym, aplikacją Spotify, czy też dostępem na przykład do muzyki z waszych serwerów, które macie gdzieś w domu postawione. Konfiguracja, połączenie tego głośnika z aplikacją jest bardzo proste, natomiast jeżeli ktoś miałby z tym problemy, to na moim kanale znajdziecie też krótki film pokazujący właśnie tą konfigurację wstępną. Link do tego materiału zamieszczę Wam też pod tą recenzją.
Jeżeli macie już aplikację skonfigurowaną, to przechodzimy do panelu Control i teraz w tej aplikacji przechodzimy sobie na przykład do radia internetowego i w tym miejscu mamy dostęp do wszystkich stacji internetowych. Jeżeli chodzi o Polskę, możemy sobie tutaj wyszukiwać stacje z całego kraju. Możemy sobie wyszukiwać stacje radiowe, na przykład S K, zobaczcie, wyszukujemy i mamy wszystkie stacje S K z całego kraju. Każdą tą stację możemy sobie uruchomić na naszym radiu i możemy sobie, jak widzicie, bez problemu słuchać wybranych stacji. Możemy sobie też tworzyć tutaj listy stacji ulubionych, dzięki którym to listom będziemy mogli bardzo łatwo sobie zarządzać poszczególnymi stacjami radiowymi. Będziemy mogli sobie te stacje, jak widzicie, odtwarzać na naszym głośniku. Czas przełączania się pomiędzy stacjami może nie jest najszybszy, natomiast jak widzicie, wszystkie stacje bez problemu działają.
Doceń piękno muzyki w magicznej scenerii zamku.
I tutaj oczywiście widzimy okładkę stacji radiowej, są też informacje nadawane wraz ze stacją, które możemy sobie odczytać. Możemy zatrzymać odtwarzanie, wznowić odtwarzanie, no i oczywiście wybierać sobie te stacje radiowe. Kolejna zakładka to jest dostęp do aplikacji Spotify Connect. To właśnie z tego miejsca będziemy mogli zarządzać naszymi utworami, które mamy właśnie dostępne w aplikacji. Pamiętajcie jedynie, że aplikacja Spotify Connect będzie działała z tym programem, jeżeli macie oczywiście wykupione konto premium w aplikacji Spotify. Jeżeli chodzi o tutaj zarządzanie utworami w aplikacji Spotify, łączność, to jak widzicie bez problemu łączy nam się ona z głośnikiem AudioMaster M R dwa i możemy sobie tutaj już na ten głośnik od razu przesyłać utwory i słuchać sobie tych utworów na tym głośniku. Za chwileczkę sobie tych utworów posłuchacie. Natomiast wracając do aplikacji i wyboru źródeł sygnału, to mamy jeszcze te local media, czyli możemy sobie tutaj wyszukiwać utwory w naszej sieci. Jeżeli mamy jakieś serwery, na których mamy muzykę, no to oczywiście będziemy mogli z tego korzystać. Mamy też oczywiście klasyczną łączność Bluetooth, którą możemy tutaj uruchomić. To ja Wam już pokazywałem na wstępie, czyli wyszukujemy sobie AudioMaster w ustawieniach Bluetooth i za pomocą Chromecasta, czy też po prostu łączności Bluetooth przesyłamy sobie muzykę naszego telefonu na ten głośnik. No i ostatnia opcja to jest właśnie złącze A U X, czyli podłączenie urządzeń przewodowo za pomocą przewodu audio i sterowanie utworem właśnie bezpośrednio z tej aplikacji. Ok, to są takie wszystkie najważniejsze funkcje, jeżeli chodzi o tą aplikację. To teraz posłuchajmy sobie, jak gra TechniSat AudioMaster M R dwa.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too.
Ok, jesteśmy już po testach tego głośnika. No i cóż, jak słyszeliście, rewelacyjna jakość dźwięku. Jak widzicie, ta współpraca z marką ELAC przełożyła się na rewelacyjną jakość dźwięku. Świetne niskie tony, wysokie tony, bardzo tutaj dużo szczegółów jesteśmy w stanie wyciągnąć z tego dźwięku. Dźwięk jest też bardzo głośny, pamiętajcie, dwa razy trzydzieści watów, czyli sześćdziesiąt watów mocy muzycznej. Tak naprawdę ja tutaj nie mogę się do niczego doczepić. Jest to naprawdę głośnik o rewelacyjnej jakości dźwięku, który myślę zadowoli nawet bardzo wymagających użytkowników. Jestem bardzo ciekaw Waszej opinii na temat tego głośnika, tak więc piszcie w komentarzach, jak Wy oceniacie tą jakość dźwięku oferowaną przez AudioMaster M R dwa. Czy mieliście do czynienia już z tym głośnikiem, czy mogliście też posłuchać go na żywo w jakichś warunkach domowych, czy też chociaż w warunkach sklepowych. Myślę, że takie komentarze, takie uwagi będą bardzo przydatne dla innych użytkowników, którzy zastanawiają się nad wyborem tego głośnika. Ja ze swojej strony jak najbardziej mogę Wam go polecić, jeżeli tylko budżet Wam pozwala na zakup takiego głośnika Bluetooth, no to wydaje mi się, że na pewno będzie to bardzo dobra inwestycja, która powinna spełnić Wasze oczekiwania odnośnie wydajnego głośnika Bluetooth o świetnej jakości dźwięku. Z mojej strony na dzisiaj to by było tyle. Ja jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które znajdziecie oczywiście na kanale Smart-Test. Cześć!